I co? Śpi?
Nie śpieszyliście się.
Wiedzieliśmy, że jest z tobą, tak?
Minęły 3 godziny, odkąd ją znalazłem.
Miałam spotkanie zarządu.
A my wizytację z Francji.
A gdyby stało się coś gorszego, to w ogóle byście nie przyszli?
Tato, nie złość się, przecież jesteśmy. Rozmawiałeś z Alą? Powiedziała ci, z kim się tak upiła?
Nie.
Na pewno ktoś ją namówił. Przecież nie widzieliśmy jej nawet z piwem nigdy.
Tak? To może za rzadko bywacie w domu, żeby cokolwiek zobaczyć.
No i po co te złośliwości, tato?
Ala jest nastolatką. To normalne, że próbuje różnych rzeczy.
O, wybielajcie się.
Tato, o co ci chodzi?
Chodzi mi o to, że żyjecie tylko pracą, a Alicja jest zostawiona sama sobie.
Nie pracujemy dla przyjemności. Zarabiamy pieniądze, między innymi na jej przyszłość i na jej potrzeby.
Patrz, patrz. Macie wystarczająco dużo pieniędzy.
No właśnie dlatego, że pracujemy!
No niestety, na naszych stanowiskach nie da się pracować na pół gwizdka.
Tak? Ale już rodzicem można być na pół gwizdka. To nie obchodzi mnie wasza praca, tylko Alicja. I zaglądajcie do niej, żeby się nie udusiła własnymi wymiocinami.